O, witajcie w moim biurze. O mały włos zapomniałbym, że mieliśmy się dzisiaj spotkać. Elfy zostawiły mi nawet wcześniej wasze zdjęcie. Niech no spojrzę. O, widzę, że jesteście w komplecie. Dawno się nie widzieliśmy, a wiele o was słyszałem. Jesteście z Polski, prawda? Jak widzicie, mam tu teraz bardzo dużo pracy. Codziennie piszę i wysyłam setki listów, ale oprócz tego pilnuję też, żeby każdy prezent dotarł do odpowiedniego dziecka. No właśnie, chcecie zobaczyć coś naprawdę niezwykłego? Niech to będzie taki nasz mały sekret. <laughs> O, może nie aż tak bardzo mały. W drodze wyjątku pokażę wam, czym się tutaj zajmujemy. No, śmiało, chodźcie, chodźcie. Patrzcie uważnie. No, nareszcie. Oto nasza wyjątkowa i niepowtarzalna komnata tysiąca prezentów. Każdy prezent ma tu swoje miejsce dokładnie wyznaczone przez elfy. Jeśli jesteście na mojej liście grzecznych dzieci, wasze też na pewno gdzieś tu leżą. Kto wie, może to właśnie jeden z tych trafi do was. Najwyższa pora sprawdzić w magicznej księdze, jak to z wami było w tym roku. Jak myślicie, jesteście na mojej liście? Przekonajmy się.
Mm, księgo, zaczynajmy. Hmm, spójrzmy, no strona się zgadza, notatki są, jest i wasze zdjęcie. O, zdaje się, że akurat wczoraj elfy dodały je do księgi. A teraz zobaczymy najważniejszą rzecz. Już sam nie mogę się doczekać. Gratulacje! Jesteście na mojej liście grzecznych dzieci. Nawet Rudolf docenił wasze wysiłki. Wprawdzie jesteście już na mojej liście, ale Mikołaj i elfy cały czas mają was na oku. Musicie się postarać i dać z siebie wszystko, a wtedy z pewnością dostaniecie to, o czym wiem, że tak bardzo marzycie. I pamiętajcie, nie wybrzydzajcie przy jedzeniu. O, a to zdaje się zalecenie od samych elfów. Jest jeszcze ktoś, kto zawsze o was pamięta. Jak myślicie, kto to może być? No, no, macie duże szczęście, mając kogoś tak wyjątkowego przy sobie. A teraz zobaczmy, co tam słychać na świecie. A, co prawda nie zwykłem oglądać telewizji, ale za to mam coś o wiele lepszego. Jeszcze nie wiecie co? Chcecie zobaczyć? Ach, mając taki brzuch, chyba będę musiał zainwestować w windę. Od jutra koniec z szarlotką po obiedzie. Oto mój niezastąpiony teleskop czasoprzestrzenny. Zerknijmy no tutaj. Oj, Rudolf, Rudolf, gdzie ty się tam znowu z kolegami wypuściłeś?
A, to tutaj mieszkacie, prawda? Teraz na pewno do was trafię, gdy nadejdzie pora. Chodźmy zobaczyć do reniferów. No, Rudolf, czas na przejażdżkę. Oj, tam już nie marudź. Rudolf! Rudolf, wolniej! <laughs> Wesołych świąt! Nie no, Rudolf, miało być powoli.